Hej, hej, hej wszystkim, z tej strony Oli, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie będziemy grać, ale będziemy robić challenge. Mogę wydać tylko 100 robuxów na mój awatar i muszę kupić sobie ubrania i wszystko do tego. I mam nadzieję, że wam film się spodoba. No i tylko to chciałam powiedzieć. No i zaczynamy. Także nie wchodzimy w te, tylko wchodzimy w rynek. Wiecie co, ja na sam start? Ja bym zobaczył postacie. Bo może jakieś mogę kupić. Bo mam 100, ale coś chyba za 100 nie wyjdzie. A co jak zmniejszę? 100. Ej, ale to ma być postacie. Nie ma. No nic. Dobra, ale to wiecie co? Teraz mamy ja kolejny pomysł. Wchodzimy w ubrania, idziemy na koniec. Albo? Poczekajcie. 5 do 7. Aha, bo to nie ma. Dobra, nie obchodzi mnie to. Ja po prostu... Co to? Ej, dobra, ładnie w tym wyglądam. Szybko. Nieładnie. A to? Nie, to najładniej wygląda. Czy... Ej, w tym chyba ładnie wyglądam. Dobra, to kupię, to kupię. Na razie już wydaliśmy 15. 15 robuxów. Aha, bo... Pato! Dobra, 20. Jeszcze ten... Włosy muszę kupić. Włosy, włosy. 80. 80 musi być. 80, 80. Aha, bo to jest wszystko tu za darmo, zapomniałem. W projekcie nie. Ja na takie coś nie wchodzę. Dobra, zobaczmy od 80 do 50.
Nie. Ej, ja bym takie coś mógł kupić, ale nie mogę. Dobra. Dobra, nie obchodzi mnie to. Biorę tak, no i po prostu szukam szybko tych. Nie. Ej, mak. To? Ej, ładnie w tym wyglądam, ale nie mogę. Ej, i to. Ale nie mogę, bo... Kire! Poczekajcie, poczekajcie, to było sus. Oto. Dobra. Po prostu zabierzemy twarz. Tu może coś będzie. Aha, nie ma. 20. 20. I to wtedy już nie kupimy nic na głowę. Głowy tu są. Ale to... Ej, zapomniałem. To poczekajcie. Najmniej, żeby kosztowało. To na koniec. 20. 20. Dobra, wejdźmy na wszystko. 20. I to ładnie wygląda. To najbardziej. 20. No i właśnie poleciało. 80 teraz. 80, 80. No i chciałam wam powiedzieć, że ten... Jak chcę, to ten... 5 Robux kosztuje, żeby sobie zmienić na awatara. Ale już dałem 80. Ej! To idealnie, to poczekaj. Może to kupię? Nie, co mogę kupić? Ej, Lazy Eyes. To wtedy mogę to kupić. Co jakbym... No nic już nie mogę zrobić. Muszę to kupić. Ej, ładnie wyglądam. Czy co? A to? Ej, ładnie tak wyglądam, ale nie mogę. Dobra, kupuję to. I ostatnie 5. I idealnie, idealnie pasuje. To musimy wejść do stosuj, ciało, no i budowa. Dobra. I teraz schodzi nam 5 robuxów. Poczekajcie. Ale musimy dać coś na ubrania, bo...
Dobra, poczekajcie. Na przykład na to musimy wydać. Nie, albo? O, to jest ładne. Dobra. I teraz sobie ustawię szybko tego awatara, ok? Szybciutko tak zrobię. Bo chciałbym sobie go zmienić, żeby ładnie. I ostatnie, czyli budowę, przepraszam, że dwa razy. Albo nie, poczekaj, bo wtedy przecież stracę. A teraz tak po prostu. Ej, ale przez to nie stracę przecież, co nie? Że tak sobie zrobię. Poczekajcie. I patrzcie. Patrzcie. Dobra. Koniec czasu. Teraz zapisujemy. Powiedzmy. Nowy skin. No dobra. Nowy skin. On się tak prezentuje. Także co obstawiacie? Wiecie, co jeszcze zrobimy? Bo już daliśmy wszystko. 34. Już wszystko daliśmy. To wiecie co? Zagramy jedną grę w rywalach, ok? Jedną grę tylko. I wtedy kończy się odcinek. Ale dobra. Dobra. Albo nie. No dobra, jest ok, że 2 na 2. Ja lubię 2 na 2. Dobra. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Jesteśmy w Niemczech na razie. Albo tu jest napisane. Jest dwa klucze. Dobra, pole bitwy gramy, ok? Ja lubię pole bitwy. Jasyr. Dobra. Zabierzmy to. Już dawno nie grałem na tych broniach. Tylko nie zgiń, bocie. Bo ja nie chcę być sam. Ale to ja mu też muszę pomagać.
Dobra, uda ci się. Ej, bro używa. Aha. Dobra, napiszmy bre i teraz zabierzmy łuk, bo ja jestem najlepszy łukiem. Ja normalnie mam aimbota z nim. Dobra, dead. Dead? Nie, nie dead. Tylko 50. Ej, dobrze, jakbym miał teraz apteczkę. Tam u góry jest. Dobra, bacon go zabił. Ja jestem najlepszy łukiem, mówiłem wam. Tylko teraz trzeba trochę. Dobra. Na, bro. Ej, zabiłem tego. Tylko Mati Pierog mnie zabił. Dobra, ze snajpy mnie strzelił, ale bro ma lowa, także napiszmy low. Albo, poczekaj, nie tak się pisze. Kurde. Low, no. Nie. Ej, dobrze napisałem wcześniej. Dobrze, tylko po prostu nie patrzyłem na czat. Dobra! Jest, wygraliśmy! Ej, to było dziwne. Dobra.
No, bro. My cały czas giniemy przez tego. Ale ten nubek ma mega mało. Albo on ma mega mały ten. Dobra, teraz ich oślepimy. Dobra. Dobra, ze snajpy. Dobra, nieważne. Bro nie ma aimbota. Co za... Dobra, teraz będę jak ten jeden gosek, czyli będę spamił RPG-iem. Bo oni to lubią. Widać, że lubią. Ty. Dobra. Opuszczamy, bo już i tak nie wygramy. Widzicie, ale widzicie. Taki skinek zrobiliśmy sobie. No i to chyba na tyle. Tak, chyba na tyle chyba. No, także pa, pa. A oczywiście zostawcie sobie lajka. A ja was żegnam. Pa, pa.